Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. No i w dzisiejszym odcinku powiem wam, zrobimy coś przeszalonego. A tak dokładnie zrobimy sobie opening ponad dziesięciu tysięcy krystal kluczy o łącznej wartości dwustu szesnastu milionów gemów. No i sprawdzimy, czy z takich ponad dziesięciu tysięcy kluczy uda nam się dropnąć Huge Wizard Westie. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I teraz na start odcinka macie osoby, które tak naprawdę wymyśliły ten odcinek. Ale tak dokładnie chodzi tutaj o Fabika, Hoborga i Anku. No i moje drugie konto, ale tego nie wliczam. Dziękuję wam przeogromnie, chłopaki, za tyle kluczy, bo Fabik i Hoborg przykładowo wdali po sto milionów gemów na głowę. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję i pozdrawiam was cieplutko. No a my co? Na tym koncie nie będę robił tego openingu, tylko totalnie z nowego konta, bo nie chce mi się chować tych itemów, ale mamy tu ziomeczka, proszę, Huge Wizard się nazywa. No jak prosi widzowie, no to Huge Wizarda mu nie dam, ale jestem w stanie mu dać dziesięć tysięcy kluczy i niech sobie sam ziomeczek trafi. dziesięć tysięcy, o, to jest w ogóle limit, nie da się dziesięć tysięcy jeden, okej, dajmy mu dziesięć tysięcy, a zaraz wyślę mu jeszcze jeden kluczyk. No i jak widzicie, wysłaliśmy mu klucze. Jeszcze raz bardzo dziękuję, chłopaki, bo prawdopodobnie przez najbliższe parę dni będę musiał ciągle otwierać klucze, bo powiem wam, żeby otworzyć jednego takiego chesta, musimy stracić około pięciu do dziesięciu sekund. Razy dziesięć tysięcy, sami sobie obliczcie, ile to wyjdzie. Więc dzięki jeszcze raz. No dobra, wejdźmy sobie na tamto konto, zobaczymy, jak wygląda nasz ekwipunek na ten moment. No i wita was przecudownie ten przepiękny nubek, który ekwipunku dosłownie nie ma nic. Ma tylko jedną książkę na szczęście, którą przesłałem. trzydzieści potek na szczęście. No i tego sobie użyjemy. Zobaczymy, czy pierw stracę potki, czy jednak pierw zrobię opening. Mamy potkę na jeden dzień i jeszcze ananaski, jak widzicie, tutaj mamy, no i dziesięć tysięcy jeden kluczy. No i nie będę wam robił żadnych timelapsów, tylko będę, tylko po prostu będę pokazywał, co dropniemy po na przykład dwóch i pół tysiąca otworzonych skrzyniek, po pięciu tysiącach, no i potem na sam koniec po dziesięciu tysiącach i zobaczymy, czy uda nam się zdobyć huge'a, a jeżeli tak, to ile sztuk. Także zaczynamy ten opening. W ogóle jak przepięknie wygląda ten nubek, no coraz bardziej go lubię. Okej, jesteśmy już po otwieraniu dwunastu godzin tych secret kluczy. I przy okazji zobaczcie, co Anku nam tutaj dokłada. No świetnie, mam do otworzenia dziesięć tysięcy kluczy, ziomek mi tu jeszcze sto osiemdziesiąt dokłada. Bardzo ci dziękuję, Anku, i pozdrawiam. No i dobra, zacznijmy sobie od końca. Co po połowie openingu mamy? Mamy na pewno glittering, tutaj nawet nie komentuję, bo to jest nic nie warte.
Z ksiąg mamy czterdzieści fortun, siedemdziesiąt Midas Touchy, sto trzydzieści pięć lightningów i siedemdziesiąt osiem exotic petów. No i mnóstwo takich właśnie trójek i tak dalej. Z eliksirów, no nie ma co tutaj nawet mówić ciekawego, ale najważniejsze, czy dropną mi po połowie openingu chociaż jeden huge. A nie, jeszcze tutaj, przepraszam bardzo. Jest tutaj pięćdziesiąt sześć charmstone'ów i z reszty to tak się prezentuje. No nie są to drogie rzeczy. Ale teraz właśnie najważniejsze, czy udało nam się dropnąć huge'a? Pam, param, pam, pam, pam. Puu! Udało się, udało się, mamy jednego huge czarodzieja. Po dosłownie otworzeniu nawet ponad pięciu tysięcy kluczy, bo wiecie, jak się otwiera te crystal chesty, macie szansę zdobyć jeden, a nawet dwa klucze w środku. Czyli wiecie, otwieracie, tracicie jeden klucz, a zyskujecie na przykład jeden albo dwa. Więc otworzyliśmy ponad pięć tysięcy już kluczy. To jeszcze tylko kolejne pięć tysięcy przed nami, więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. Trzymajcie, widzowie, kciuki, że mi psycha nie siądzie. No ale w sumie jestem zadowolony, bo taki już jeden przepiękny czarodziej stoi za mną. Mam nadzieję, że dojdzie drugi oraz trzeci jakiś do kolekcji. No ale tego dowiemy się zaraz, póki co otwieramy. Witam was serdecznie ponownie po prawie dwudziestu czterech godzinach otwierania. Zostało nam pięć ostatnich kluczy. Lekko tutaj zaspoilerowałem, co nam dropło. No ale te ostatnie pięć kluczy chcę otworzyć z wami. Zobaczymy, czy uda się jeszcze coś zdobyć. No pod koniec T N T Charmik, no. Minusem jest, widzowie, to, że otworzyliśmy tak naprawdę jedenaście tysięcy kluczy, a w realu pewnie około piętnastu tysięcy, bo jak widzieliście przed chwilą, ciągle udaje mi się je dropnąć. I to jest gigantyczny minus, więc jakby ktoś pytał, ile taki opening trwał, no około dwadzieścia cztery godziny. I przy okazji ostatni klucz, widzowie, i co będziemy tutaj mieli? No niestety nie za dobrze. Ale co udało mi się zdobyć z ponad dziesięć tysięcy kluczy? Zacznijmy sobie od końca. Z charmów mamy jedynie glittering. No tego to już nawet nie wspomnę, bo to jest nic nie warte totalnie. Enchanty wyglądają już troszkę lepiej, bo dwieście osiemdziesiąt sześć lightningów za dwa i pół miliona, sto sześćdziesiąt trzy midastaczy za dwa miliony, sto siedemdziesiąt exotic petów za osiem milionów i prawie sto fortun za piętnaście milionów gemów. No i tutaj inne enchanty, które pewnie kosztują około dwudziestu milionów łącznie. Z eliksirów mamy coś takiego, czyli pewnie łącznie z dwa miliony. Itemki mamy takie, nie licząc tych małych pudełek, bo ja sobie przesłałem, żeby podliczyć rap łączny, to mamy sto dwadzieścia siedem charmów o łącznej wartości siedem milionów, no i takie dodatki. Ale najważniejsze pytanie, ile udało mi się zdobyć huge z dziesięciu tysięcy kluczy? Więc sprawdźmy to sobie, widzowie, pam param pam pam pam. Udało nam się zdobyć huge'a, ale niestety jednego. Więc sami możecie ocenić, widzowie, czy z dziesięciu tysięcy kluczy jeden huge to jest W czy L. No moim zdaniem lekkie L. No ale okej, wrzućmy sobie to wszystko do boksa i podsumujemy, ile jesteśmy tak dokładnie stratni.
No i dobra, wszystko mamy spakowane, przypomnę, przypomnę, koszt tych kluczy wynosił około dwustu dwudziestu milionów gemów. A ile nam się zwróciło? Sprawdźmy, widzowie, osiemdziesiąt siedem i pół miliona. Z czego musimy te siedem i pół odjąć około, bo jest zbagowany rap troszkę tego huge'a, więc osiemdziesiąt milionów, czyli tak naprawdę jedna trzecia openingu nam się zwróciła. Plus doliczmy do tego stracony czas, no to niestety ten opening kluczy, no przy moim szczęściu się nie udał. Aczkolwiek i tak ja jestem szczęśliwy, że zrobiłem ten opening, bo przynajmniej będę wiedział, że już nigdy nie otworzę tych kluczy. Więc jeszcze raz Fabik i Hoborg, pozdrawiam was chłopaki, nienawidzę was. No i mamy przy okazji wszystkie te itemki spakowane, wysyłam sobie na główne konto, no i trade przeszedł. Jeszcze na zakończenie odcinka zróbmy sobie taki maluteńki konkursik i rozdajmy trzy takie tutaj glittering charmy o łącznej wartości trzech milionów gemów dla trzech osób. Czyli po jeden na głowę. Jedyne co musicie napisać to klucz oraz wasz nick w komentarzu. A my jak zwykle w następnym odcinku wybierzemy zwycięzcę. Przy okazji zobaczmy, ile dostaniemy z Daycare'a, bo mam nową kombinację i sprawdźmy sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, elegancko. A jeżeli tobie, widzu, spodobał się ten odcinek, strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcję i napisz w komentarzu, czy chciałbyś odcinek z otwierania kilkunastu tysięcy ticketów, tak, tych ticketów z koła fortuny. Ponieważ z tego co wiem, chłopaki dla mnie szykują, więc naprawdę no zapowiada się ciekawy tydzień. No i to na tyle, siemanu!